Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Poniedziałkowe zmagania rozpoczęły się od pewnej wygranej zespołu The Crazy Gang nad Hardballs United cztery do zera. Co ciekawe, trzy gole strzelili panowie Kuś, dwie bramki Beniamin, jedną Szczepan. Z tarczą wyszli z pojedynku z D B G T I R zawodnicy F C Albatros, zdobywając trzy bramki, a tracąc jedną, umocnili się na prowadzeniu w Ekstraklasie z trzema zwycięstwami na koncie. Maciej Gellner i Dawid Bowert to bohaterowie odpowiednio Złodziejówki i Mercaderii. Obaj strzelili w spotkaniu tych zespołów po trzy bramki. Remis był sprawiedliwym wynikiem, a który z panów jest lepszym snajperem? O tym zapewne przekonamy się w dalszej części rozgrywek. Liczba trzy często przewijała się w relacjach z poniedziałkowych spotkań, nie inaczej jest w przypadku meczu Portugalii z M G M Systems. Południowcy triumfowali, jak łatwo się domyślić, właśnie trzy do zera. Piotr Maciejewski i Marian Przestalski to na pewno dwóch bohaterów wtorkowych meczów Spartan Cup. Ten pierwszy zdobył aż sześć bramek dla swojego zespołu, co pozwoliło Elektroteamowi zwyciężyć z Olimpią Sępolno dziewięć do jednego. Był to pierwszy mecz w jedenastej edycji zmagań, gdzie padło aż dziesięć goli. Marian Przestalski, który lideruje zespołowi A C Polanka, ustrzelił natomiast klasycznego hat-tricka w meczu z Breslauerem. Bramki te dały zwycięstwo trzy do jednego. Komplet wtorkowych spotkań zakończył mecz Breslauera z Fair Play. Breslauerowcy okazali się lepsi, wygrywając dwa do jednego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.